Dzień dobry, vlogmas. Ja nagrywam, słuchajcie, ten początek 10 razy i za każdym razem mam takiego banana na twarzy, bo tak się cieszę, że tu jestem. Taki widok za oknem, a ja jeszcze słucham sobie piosenek z chłopów. Powiem wam, że odkąd byłam na tym filmie, jestem uzależniona od słuchania tych piosenek. I ta, powiem wam, że ostatnio jest moją ulubioną. Zazwyczaj słuchałam tej kultowej, ona się nazywała Jesień Tańcuj, a ta nazywa się Koniec Lata i naprawdę jest przepiękna, także jeśli macie ochotę, to sobie ją przesłuchajcie, naprawdę wam polecam. Dzisiaj, słuchajcie, mamy w planie pójść do galerii, jak ona się nazywa? Krupówki 44. Także zobaczymy, co tam mają. Widzieliśmy, że jest taka fajna restauracja, z której jest przepiękny widok. Także idziemy to sprawdzić. Nałożyłam sobie dzisiaj czerwoną szminkę, mam nadzieję, że mi nie zawilgotnieje od śniegu. Jeszcze w nocy napadał śniegu, także jest naprawdę go bardzo dużo, ale to dobrze. Bardzo się cieszymy. Już od rana, jak wstaliśmy, to Mikołaj powiedział: pada śnieg. Także jest superancko. Jestem właśnie w galerii, panowie są w salonie gier. Ja postanowiłam wyjść, mówię, pobawcie się jeszcze razem. Ja sobie tutaj pochodzę po jakichś sklepach i powiem wam w ogóle, że jest tutaj Muzeum Szczęścia. Jeszcze z takim czymś się nie spotkałam i wygląda przepięknie, jest tutaj tak różowiutko, zobaczcie sami.
I'm going to say Christmas Eve is coming soon. Now are you, dear old man? Whisper what you'll bring to me. Tell
Jestem właśnie na najwyższej kondygnacji tutaj w galerii na Krupówkach. Nie wiem, czy mnie słychać, <laughs> bo tu wszędzie leci góralska muzyka, ale słuchajcie, całe piętro to jest restauracja, nazywa się Góralski Browar i jest tu tak przepięknie udekorowane. To całe piętro naprawdę wygląda tu przepięknie, jest taki świąteczny klimacik. Powiem wam szczerze, że gdyby nie było tego śniegu, to ten świąteczny klimat byłby naprawdę znikomy tutaj, ale no w tej galerii powiem wam, że naprawdę się postarali, jest mnóstwo dekoracji, jest świątecznie, także jestem zadowolona, sobie tu siedzę i podziwiam ten przepiękny widok. Naprawdę jest przepięknie.
For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne. For auld lang syne, my dear, for auld lang syne, we'll take a cup of kindness yet for all.
Podrzucimy śnieg.
Ja mam.
Ja też mam.
Też mam.
3, 2.
3, 4.
<laughs> Ja już oberwałam trochę. Kochani, zobaczcie, jak jest pięknie. Przemo. <laughs> Jesteśmy właśnie, słuchajcie, na samej górze w galerii Krupówki 40.
Krupów 40.
Ostatnio chyba powiedziałam, słuchajcie, 44. Pomyliło mi się z złotą 44.
Za często to bywasz, dlatego się mylisz.
Za często tam byłam.
A.
No właśnie, też tak myślę. Jest tak przepięknie.
Jeszcze nie.
W ogóle, słuchajcie, patrzę sobie tak na te domy i w ogóle tak też dalej tam były też domy i uważam, że powinni wprowadzić zakaz malowania domów na jakieś takie pomarańczowe, zielone. Bo zobaczcie, na przykład tutaj jest super i taki pomarańczowy domek, nie?
Ej, chodźmy zobaczyć co
Mi to już nie pasuje. Chodzimy sobie po tym dachu, ogólnie nie wiem, tu w ogóle nie było, słuchajcie, śladów chodzenia, także jesteśmy chyba pierwsi tutaj. Idziemy właśnie, kochani, na Gubałówkę, już przed nami taki przepiękny widok. Dotarliśmy, kochani, na Gubałówkę. Jeśli myśleliście, że tamte widoki były fajne, no to... Idziemy sobie Gubałówką. Chwila nieuwagi. Jest po prostu niesamowite. Przemek, wstawaj, bo naprawdę tak zmokniesz.
Nie no, o czym ty mówisz?
Przemek, proszę cię.
12, when I'm fast asleep.
Ada stwierdziła, że jest jej zimno, dlatego wraz z Mikołajem pomogliśmy jej się ubrać i teraz już
Pomogliśmy jej troszeczkę. Wygląda pięknie.
jest odpowiednio. Nie powinna marznąć. Jak ciepło ci?
Ale jest tak zimno.
Jest ci zimno?
Zimno.
To nie pomogło.
To trzeba się napić.
Ale wygląda po prostu jak... Były takie postacie.
Z bajki.
Phineas i Ferb.
No to wyglądam jak Ferb.
Tak! Jak Ferb.
Tak mi zimno.
Dobra, to lecimy tych się rozgrzać.
Tu jest tak zimno u góry, słuchajcie. Masakrycznie. Ale jest przepięknie. Wjechaliśmy tutaj.
Pięknie.
<laughs> Wjechaliśmy tutaj tą kolejką. Na szczęście nie wyobrażam sobie tutaj iść pieszo o tej porze roku. Ale no warto jest tu wjechać i... No mamy blisko z Krupówek, nie?
No.
Tutaj na tą Gubałówkę. Tak mi się trzęsą usta, słuchajcie. Mam pod spodem jeszcze szalik tutaj, panowie mnie wcisnęli mi ten szalik.
Opatulili.
I że pierwsze co Przemek podchodzi, wyciąga mi włosy. A dziewczyny wiedzą pewnie, co to znaczy wyciągać włosy spod tych wszystkich szali. To po prostu może zostać...
Ja niestety nie wiem.
Może się rozgrzejemy, jak będziemy iść.
No to idziemy.
W drogę, kochani, w drogę. Jesteśmy, słuchajcie, nadal na Gubałówce, ale już się zrobiło troszkę ciemniej i zaczęli wszystkie światełka zapalać. Mi się, słuchajcie, trzęsie łapa w ogóle. Zaczęło mi być tak strasznie zimno, ale jest przepięknie, naprawdę warto tutaj się udać. Zobaczcie. Pięknie. Już powoli widać, jak się świecą krupówki. O, zobaczcie, tutaj krupóweczki.
Ale patrz, oni tu mogą zjechać tu, tu i tu.
Ja mam, słuchajcie,
To czerwone?
No chyba ja ci
To nie jest do nart.
rękawiczki swoje, jeszcze Mikołaja
To jest do sanek.
To jest do tych zjeżdżalni.
na sobie. I nadal mi zimno, nie wiem czemu. Panowie w ogóle... Mikołaj, pokaż ręce. Mikołaj, bo... I on ma ciepłe ręce, on ma ciepłe ręce, a ja mam swoje, Mikołaja rękawiczki jeszcze na sobie. I nadal mi zimno.
Lang syne, we'll take a cup of kindness yet for auld lang syne.
Przemuś mi kupił piwo grzane. To jedyne, co mnie ratuje przed tą pogodą. Ja nie wiem, czemu panowie się nie trzęsą, nie? Naprawdę, ja nie mogę wytrzymać, cały czas się trzęsę. Tak zimno, ale jest tak fajnie, jeszcze śnieżek zaczął pruszyć. Mamy tutaj takie przepiękne widoczki, także cieszenia się dzień drugi. A przed nami cały miesiąc grudzień.
Ada dziś wygląda zjawiskowo. Jesteśmy na Gubałówce, jest godzina 17, jest ciemno. Bardzo.
Tak, chciałam powiedzieć tylko tyle, że panowie czekali, aż się zrobi już do końca ciemno. Także czekaliśmy, słuchajcie, 10 minut sobie na ławeczce, żeby się zrobiło zimno i dopiero teraz za chwilkę, jak panowie pooglądają czarne niebo, to możemy wracać. Ale no nie powiem, no jest pięknie, no. Co mam powiedzieć, kochani? Pada śnieżek.
Will be the shortest one. You'll be sure to know.
Właśnie zjechaliśmy z Gubałówki, teraz sobie idziemy w końcu na obiadek, jest godzina 17, a my dopiero będziemy jeść obiad. No ale zjedliśmy takie duże śniadanie, że nie byliśmy głodni, ale teraz już powiem wam szczerze, że nawet ja jestem głodna i lecimy teraz. Mam ochotę na jakiegoś schaboszczaka, także mam nadzieję, że pójdziemy gdzieś na jakiegoś takiego schaboszczaka dużego. Jesteśmy, kochani, w restauracji, dotarliśmy. Ja mam swojego góralskiego schabowego, Przemek wziął sobie burgera z oscypkiem, także też po góralsku wzięliśmy sobie piwko grzane i teraz będziemy się zajadać. Boże, to wygląda tak dobrze, już nie mogę się doczekać, jak to zjem. Ja, słuchajcie, zostałam okrzyknięta boomerem wyjazdu.
No. Essa.
<laughs> Cały czas, słuchajcie, gadam essa, nie wiem czemu. Dla mnie to też, słuchajcie, jest jakieś dziwne, jak ktoś tak mówi. Ale tak mi zawsze wychodzi, nie? A panowie teraz zaczynają bitwę na śnieżki. Tylko nie we mnie, bo ja nagrywam aktualnie. Naprawdę, porzucajcie na chwilę w siebie, dobra? Dobra? Postanowiliśmy wyjść sobie na małe zakupki, ponieważ jutro już wyjeżdżamy. Także musimy się trochę zaopatrzyć w jakieś jedzonko.
Uważaj z tyłu.
Kontynuując, kochani, właśnie chcieliśmy sobie kupić jakieś Kontynuując po raz drugi, zrobimy sobie taki ostatni wieczorek z jakimś jedzonkiem, pobędziemy jeszcze razem i już musimy wracać. Takie studenckie życie, ale powiem wam, że naprawdę wyjazd oceniam 11 na 10. Nie spodziewaliśmy się, że tak super wyjdzie ten wyjazd. Naprawdę. Wszystko nam sprzyjało. Trochę był tam problem z komunikacją na początku, wiecie jak to pociągi w Polsce, ale finalnie się udało, jesteśmy tutaj. Pada śnieg. Naprawdę jest bardzo, bardzo przyjemnie. Było wiele pięknych miejsc, w których byliśmy. No naprawdę strasznie się cieszymy, że pojechaliśmy i że się nam udało, bo naprawdę powiem wam, że ledwo ustawialiśmy sobie te terminy naprawdę <laughs> 10 razy, żeby jakoś to wszystko połączyć, ale jesteśmy tutaj przed świętami. Taki klimacik, mogłam nagrać vlogmasa. Powiem wam, że vlogmasy to są filmy od razu po takich turniejowych, które nagrywa mi się najlepiej. Naprawdę. To są po prostu tak przyjemne vlogi do nagrywania, bo ja po prostu cieszę się z każdego momentu tego vlogmasa. Przysięgam. Ja w ogóle kocham święta. To jest najlepszy czas w roku. Naprawdę. Dobrze, kochani, ja zgubiłam chłopaków. Są gdzieś bardzo, bardzo daleko, szukają śnieżek, żeby znowu we mnie rzucić, także już odkładam aparat i trochę jeszcze czasu spędzimy razem. Pograne. Matko Boska. Nasz wjazd wygląda po prostu jak wejść z tego bonu turystycznego 500+. Jakaś reklama ośrodka. Dobrze, kochani, myślę, że to już najwyższy czas, żebym się z wami pożegnała. Jutro my się żegnamy z Zakopanem, ale nie martwcie się, bo to nie koniec w ogóle. Dobrze, kochani, no już nic nie będę mówić, no. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vlogmasa i widzimy się w następnym! Mogę się pożegnać z widzami?
Tak.
Dobrze, kochani. Już nic nie będę mówiła, bo nawet nie wiem, co mówić. Już mi jest tak zimno. Mam pod koszulką po prostu, nawet pod podkoszulką mam już śnieg. Także buziaki tymi zaśnieżonymi rękawiczkami się z wami żegnam. I do zobaczenia w następnym filmiku.